Witam Was na rapy kropka p l. Widzicie, mam itemy mocne dosyć, no. Jak widzicie, dzisiaj będę się, dzisiaj będę się stakować i oczywiście nie, musimy wywalić te itemy niestety do kosza. Wiem, że nie chcecie, ale ja to muszę zrobić, dlatego że jakby to, to inaczej nie da się tutaj, em, no nie, już nie mogę odzyskać tych itemów, na przykład, które włożę. No mogę je jeszcze wziąć. Proszę bardzo, ale akurat biorę sobie z-, bo ja mam itemy w Ender Chestie głównie. No, jak widzicie. Ale sprawdzę, jaki kilo to jest. Busza. Okej. Sorry, że wam pokazuję mojego Ender Chesta, bo was to nie obchodzi, wiem. Ale wiecie. Powiem sobie od Brekita. Aha, w kicie jest takie coś? Dobra, sprawdzę, co ma najlepsza ranga. Oho, dwudziestkę dwójkę. Ła, całkiem mocny jest. Na starze to mi nie było mocno. A to? Ładnie ułożony zestaw. Oczywiście będzie nas mój, mój i mojego kolegi serwer. Za niedługo też. Też będą takie itemy. Ale nie w kicie. Dobra, lecimy w sumie na strefę bezpiek, bezpieka. Czyli no bezpieczną, można tak powiedzieć. I lecimy po węgiel. Tak w sumie to nie wiem, co na start robić, bo jakby no mogę sobie robić tę jedną technikę. A ona jest taka, jak było z filmu oczywiście tego Nikolsa, czyli złodziejaszek. Złodziejaszek polega na, polega na tym, bo może nie oglądaliście filmu Nikolsa, em, bo złodziejaszek to jest taka technika, że musimy kupić sobie fajerwerki. Fajerwerki. No i oczywiście bush. A jak inaczej? No bo in-, innego to akurat my nie mamy. Eee, jakby tutaj jeszcze ja no szybko nie lubię pisać, bo no jak widzi-, widzicie mi, jak to wychodzi. Dobra, ale to sobie po to. Zobaczcie, co to za fajna technika. Złodziejaszek. Złodziejaszek naprawdę w jego filmie oddał. Naprawdę. O, co to jest?
Nowe sety już dostępne. Okej. Ej, w ogóle sobie odbiorę klucze. A i przypominam, że nie gramy bez żadnej ręki. Na przykład zobaczcie, nawet V I P a nie mamy. Um, chyba nikt nie ma na serwerze. Ranga gracz. No mam rangę gracz, chyba widzicie. Zobaczcie, no chcę odebrać V I P a, nie mogę. I w ogóle ten. Wez- widzimy się, jak z, e, wezmę kluczyk em, za ten. No właśnie za darmowe klucze i to jest za YouTube'a. Ja sobie to za, za subs- ja sobie go zasubskrybuję i no widzimy się, jak już go będę miał zasubskrybowanego. Czekajcie. Dobra, zasubskrybowałem już ich. Dobra, i teraz y, ty. I mogę sobie chyba odebrać. Nagroda. Nagroda. Ej, no co, ja zasubskrybowałem ich, ja ich chyba... On... Ja im chyba dam unsuba. Unsuba. Nie. No co, no oni skamują. No chcę odebrać. Zasubskrybowałem ich. YouTube'a. A, jeśli to zrobiłeś, musisz odczekać um, kilka minut na weryfikację. Trzy. Dobra. Potem możesz cieszyć się, cieszyć się nagrodą. Dobra. E, lecimy na em, strefę P V P. No i taktyka złodziejaszek. Co to za kilo? Busza. Wszystko wyrzucają ostatnio busza. Dobra, ja nie mam do stracenia, ale wolę tak. A! Nie! Muszę naprawić kamerkę. Co to jest? To co? No tylko ki... Biorą na jeszcze gorszy. Nie. Dobra. Co mam? Co? Dobra! Jak to oddało? No niestety już nie taki niedobry, ale... What? <laughs> Ja nie wiedziałem, że to tak odda.
No jaka jeszcze klata, no? Klata napieraka i... Nie, klata, klata busza. Klata napieraka busza? Buty busza. Dobra. Nie dobra. Złodziejaszek będzie mądry. Oho, ale no tego nie potrzebujemy. Nie. Dobra, to nic nie daje. Uuu, to i tak niebezpieczne to jest technika. Ale bardzo mądra. Ile? What? Ile tego wszystkiego jest busza? Mogli nie dodawać tego kita. U nie, strefy bez elektry nie, nie potrzebuję. Dobra. Mocnych to ja akurat rzeczy z tego nie mam, ale w ogóle te, Tobiasza, co to było? Ja sobie zakładam w ogóle głowę Tobiasza, aby myśleli, że ja jestem Tobiaszem. <laughs> Nie no, że ja mam itemy Tobiasza, po prostu chciałem powiedzieć. O! Gościu chce wejść na strefę trochę bezpieczną, znaczy nie strefę bezpieczną, tylko chce wejść na tą strefę, a to <clears throat> on ma antyloga. Ile tego? Czekajcie, ja też należę na klanu youtubera nawet. Kolejnego youtubera. Nie tylko mnie, bo ja nie mam nawet klanu. Ludzie, co to za youtuber bez klanu? Ja mogę zrobić tego klanu w sumie. Zrobić klan? Ale nie, bo odejdę z tego, dlatego nie. Dobra. Podsumujmy sobie, co ja z tego mam. <laughs> Najlepsze chyba to Tobiasza wszystko. Jestem cały już Tobiaszowy. Dobra, ja sobie wolę kosz. Jadło jest niepotrzebne, bo busza to cały czas wyrzucają. A busz też? O, on ma rapy! Co, czyli on jest w ekipie? No bo gość, kto ma rapy, jest właśnie w ekipie rapy.
Bum. <laughs> Dobra, nie no. O, złapałem odłameczek. Chyba już mogę, e, nie, mogę go odebrać. Odbierz, tylko ja nagrodę. Odbierz, muszę sprawdzić, czy już mogę. Odbierz. Aj, nie mam jeszcze. Dlaczego tutaj trafiłem? Miecz. Aj. Wszystko to busza jest. Bo Bush jest najmniej dla nich ważny. <laughs> Dlaczego oni tak traktują niektórych z ekipy rapy? Wyrzucają wszystko Busha, a później inni łapią to. Czy to w ogóle nie... O, tutaj ludzie robią domek. Taktyka. No to... Nie! Widzowie! Ja tam bez totemu! Sobie założę totem. O, o, o. Ta technika złodziejaszek jednak nie jest taka złodziejaszek. Nie wiem, po co on nazywa te techniki. Ja wiedziałem! Ja wiedziałem, że ktoś chce mnie zaatakować. Dobra. Ajajaj. Chyba będziemy musieli to dorobić na kopalni. Sobie tylko zwiększę render. Dobra, taki render może być. Jestem dosłownie, no, troszeczkę tryhardem nawet można powiedzieć. Nawet nie troszeczkę. Dobra, już to powinienem odebrać. Ja się zawiodłem, ja im daję za chwilę unsuba. <clears throat> Jeśli mi nie dadzą teraz tych kluczy, to ja na serio im daję unsuba. <clears throat> Rynek, może ja coś wstawię. Może coś z Tobiasza? Nie wiem, może elytrę Tobiasza, może głowę. Sprawdzę, czy ja w ogóle ten... Mam głowę w Ender Chestie. A nie, nie mam, to dobrze, że nie wystawiam. E, w sumie to lecimy na kopalnię, bo na kopalni się opłaca i drugie, jakby co, to drugie jest najlepsze złoto. Na jednego hita już kopię to. E, trzeci jest węgiel w ogóle. Ej, gościu chyba podaje link do jakiegoś live'a. Mam nadzieję, że nie. Nie będę oglądać live'a podczas odcinku. <laughs> Po co? Jak widzicie, cztery godzinki mam mocne itemy, ale... Co to zmienia? Że w ogóle, w ogóle zapomniałem o subskrypcji. Ja w ogóle zapomniałem... Tak? Ja w ogóle o, o tym nie mówię. I mam dużo hejterów na kanale, bo jeden napisałem, zrobiłem taki film, shorts, hater, shorts, hater. No dosłownie shorts równa się hater. I proszę was, będę was nie, będę was subskrybował, jak wy mnie będziecie. Wiem, że nie macie pewności. Ale w sumie to nie wiem, nie zachęcam was w sumie. Bo jak będę was zachęcał, to w ogóle nie będziecie subskrybować, a mam mało subów jak na innych youtuberów. W ogóle nie, nie chcę gadać cały czas o tym samym. Jakby co, to możecie się myśleć, że ja cały czas się będę opierać na shortsach. To tak nie będzie, bo też chcę teraz nagrać odcinek. Jak widzicie, teraz nagrywam odcinek. Ale będę nagrywał taki więcej, jak będziecie subować. Tylko zachęcam was do subskrypcji. Nie, nie musisz tego robić, ale jak chcesz, to zrób. Cię nic to nie kosztuje, mi to bardzo pomaga. Dobra, a wracając do rzeczy, już możemy lecieć na złodziejaszka, bo sobie zrobię tylko netherite'owe, aby się mnie bali. Um, a nie, ja muszę iść do Ender Chesta po to. A pamiętajcie, że nie mogę całego... O, podaję gościu chyba link. Nie podaję. Dobra, i teraz tu miałem gdzieś... A, netherite, to jedno sobie wezmę. Dobra, tutaj lecimy. Wiem, że wam się to nie podoba, że biorę, ale... No co ja poradzę? <laughs> Że tak to powiem.
Sobie tylko wezmę tutaj spawna. O, dobra, spawn jest. Jakby co to... Ten, to... No, za niedługo może się filmik skończyć, film w sumie. A na takim końcu w ogóle ja się nie spodziewałem, że aż takie rzeczy będę mieć. To wiesz, <laughs> i się najbardziej cieszę z tego. Tylko tutaj nigdzie nie ma, abym przerobił sobie chyba nie ma nigdzie. A, jest dobra. Ko- Kowal, zobaczcie. Jest, najlepsze jest to, że ja sobie zdejmę spodnie. No, muszę na chwilę. Um, i, i ten, zobaczcie. Sobie kliknę. To się naprawia. Ale to się marnuje netherite. I tego nie można przewrócić. A abym był netherite'owy, aby mi się ludzie bali, to będę netherite'owy, dlatego że netherite lepiej się w nim czuję. Bezpieczniej. O! Mogę powiedzieć bezpieczniej. Naprawiam. Naprawiam. No i ten. I teraz w sumie... Aha, to trzeba level. No jej! Dobra. Um, ma, mam nadzieję, że mogę sobie odebrać te kluczyki. Odbierz. No. Unsuba im daję. Unsuba. Jeszcze raz spróbuję. Y, ty. No ile jeszcze? No. Kilka minut już minęło. Dobra. Jak teraz nie, to ja im daję unsuba. Dobra. Cięcie i robię im z unsuba, dawajcie. Dobra, robię i tak. Dobra, usunąłem już im, da, dałem im unsuba, czyli takie coś, że już odejmuję im suba, bo tak się da. Um, no ej, co jakby się tak dawało unsuba, dostawało kluczyki, da, dawało suba, dostawało się kluczyki, to by było najlepsze. Night Vision. Oho, ja już nie mam tego Night Vision w ogóle. Kto wymyślił tę nazwę Night Vision? Discorda nie. Facebooka też, bo Facebook w ogóle ja go nie używam. Ale dobra. Strefa P V P. <laughs> Widać, że strefa P V P. Lepsza by była strefa P P P P B. <laughs> Sorry, nie, mam wadę, mam chyba. Lepsze była taka strefa, jakby tam był Tobiasz, bo To wiesz, na pewno nie jest chyba tym gościem. Ale dobra, ja tutaj sobie podsumuję, co zdobyliśmy. Mocnych itemków jakiś nie zdobyliśmy. Ale seta na pewno mocnego. I dobra, możecie się już trzymać. Mam nadzieję, że film będzie miał dużo subów, bo was zachęcam bardzo. Jak zasubskrybujecie i napiszecie komentarz rapy, to wam przypnę serduszko. Także wam polecam pisać rapy. No i dobra, możemy już kończyć w sumie.